Skóra wokół stomii, zwłaszcza w pierwszym okresie po zabiegu jej wyłonienia, wymaga szczególnej ochrony i troski, ponieważ bywa, że nieodpowiednia higiena bądź podciekanie treści jelitowej czy moczu mogą przyczynić się do powstawania różnego rodzaju odparzeń i ran. Sposobem radzenia sobie z tego typu problemami jest odpowiednie zabezpieczenie skóry wokół stomii. Dlatego dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić nowość w portfolio grupy Pofam, chusteczki z środkiem ochronnym Smith & Nephew. Nazywam się Laura Peters-Duda, jestem fizjoterapeutą i zapraszam do oglądania. Sterylne chusteczki do skóry Skin-Prep z płynem ochronnym. Chusteczki te nasączone są specjalnym płynem ochronnym, który tworzy na powierzchni skóry film, który zabezpiecza tą skórę przed różnego rodzaju podrażnieniami i uszkodzeniami. Ten antybakteryjny środek wspomaga właściwości adhezyjne przylepców, na przykład hydrokoloidu bądź alginatu, co oznacza, że przylepiec worka przylega jeszcze bardziej dokładnie do skóry. Rekomendowane do codziennego zastosowania przy każdej wymianie worka i z racji tego, że są bardzo małe i poręczne, można korzystać z nich w każdej sytuacji, na przykład w podróży. Ich kolejną zaletą jest minimalizowanie bólu podczas usuwania worka stomijnego, natomiast skóra po użyciu tego preparatu wysycha już po około 30 sekundach. Powstały film można z łatwością usunąć za pomocą wody i jakiegokolwiek środka myjącego. Zawierają alkohol, ale ten w kilka sekund odparowuje z powierzchni skóry. Sterylne chusteczki do skóry Secura No Sting Barrier Film. Chusteczki te także nasączone są środkiem ochronnym i jak w przypadku Skin-Prep również zabezpieczają skórę wokół stomii przed drażliwymi działaniami treści jelitowej bądź moczu. Ale co istotne, ten produkt jest wodoodporny i hipoalergiczny, w związku z czym po skorzystaniu z tego produktu skóra jest zabezpieczona przez 96 godzin po zastosowaniu, czyli można z niego korzystać raz na kilka dni. Specjalna formuła redukuje uczucie pieczenia podczas stosowania. I też bardzo ważne, że film ochronny jest wodoodporny, tak jak wspomniałam chwilkę wcześniej, i paroprzepuszczalny, w związku z czym można bez żadnego problemu obserwować, co się dzieje ze skórą wokół stomii.
Zatem jeśli jest wodoodporny, to jak go usunąć? W bardzo prosty sposób. Wystarczy zastosować remover bądź inną formę środka zmywającego. Chusteczki Secura i Skin-Prep pakowane są po 50 sztuk w opakowaniu zbiorczym, ale można je również nabyć je na sztuki i co istotne, są w 100% refundowane dla pacjentów stomijnych. Poza opieką skóry wokół stomii rekomendowane są również przy zmianie wszelkiego rodzaju opatrunków samoprzylepnych, drenów bądź cewników. Korzystając z okazji chciałabym przypomnieć, że Grupa Pofam wydaje swój materiał edukacyjny, czyli magazyn poświęcony tematyce stomijnej. Można go otrzymać w naszych sklepach medycznych, a w naszym ostatnim numerze można również skorzystać z bezpłatnych próbek preparatów, o których wcześniej mówiłam. A teraz zobaczcie Państwo sami, jak chusteczki Skin-Prep i Secura tworzą film ochronny na powierzchni skóry i jak sprawdza się to podczas kontaktu z wodą. I to na dzisiaj już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania poprzednich odcinków na naszym kanale medycznym dotyczącym chociażby wymiany sprzętu stomijnego bądź testów kosmetyków do zabezpieczenia skóry wokół stomii. Pamiętaj, jeśli masz jakiekolwiek pytania, napisz albo zadzwoń. Zawsze pod filmikiem umieszczam wszelkiego rodzaju linki kontaktowe. Do zobaczenia wkrótce.